Ja też, ja też jestem y, więźniem psychi- psychologicznym i ulotki im rozdamy. <laughs> Z każdej... <laughs> Kurwa, ale mnie jeszcze nie zbanowali. Ja mogę tam iść. Seul. The voices are part of my everyday life. But lately, these hallucinations are lasting longer. Now they won't go away unless I take some medication, okay? The boundary between reality and illusion has blurred. And feel increasingly trapped between them. Mój kot zasypia, jak tak do niego mówię. Wyobrażacie to sobie? People with strange faces bring me. I don't even have the strength to tell if they're real or hallucinations. Okay. Yet, strangely, collecting doll pieces is the only thing that clean calms my mind. I don't know why. It just feels like the only hope I have left. If this is really a treatment, how much longer must I endure this pain? How much longer must I endure this pain? The fuck?
Your symptoms are gradually improving.
Okay.
After just eight more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
Super.
However, if you also see strange figures
Ej, ej. Yy, byłem w kinie na filmie Exit osiem. Czy to jest coś podobnego? Bo jeżeli tak, to jestem wkręcony. Dojebane będzie. Jeżeli to jest coś takiego, no to... Dobra, to idę po okulary. Ja chciałem pocałować kota tutaj. On wyciąga łapy. Widzicie to? Wy tego nie widzicie, ale on tak wyciąga... Ej, kocie. Dobra, lecimy.
inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening. In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room. Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Kurde, chodźcie. No, no, żeby sobie open the door at the time. Gdzie jest Dominik, kiedy trzeba klipy robić? A co, to będzie takie klipowalne? Dużo będzie tego?
Okay, I will. If the hallucination disappear or return normal, it's safe to open the door. If the hallucination don't go away, take... Okay. Coś puka. From hallucination every day. Usually I'm fine, but I need to watch out. These types. Okay. Does not don't disappear. Okej, rozumiem. Czyli halucynacje są ok, ale nie są ok, jeśli nie znikają. Rozumiem, że I will faint. Okej. Czyli muszę uciekać też przy nim. If it's gone, I can relax. Space crouch? Okej. Piła? No kocie, co teraz będziesz? Kocie, co robisz? Idziesz? Dobra, spoko. Dobra, rozumiem, że idę. Heju, heju Charlotte. Ona zna tę grę? Tu są drzwi, które mam otwierać? Czy jest więcej pomieszczeń? Okej, tu jest tylko to. A. Pierdolę, boję się już. No i pięknie. Tak, z tymi tapsami. O, cannot take it yet. Okej. Szafka pod zlewem jest jeszcze. Tu jest. Czekaj. Ech, weź to otwórz. Ej, tam nic nie ma. Mhm. Dobra, no idę. Żadnego rzeczy tu światło.
Mhm, no jest... Też patrzy. Kto normalny patrzy ci w ten. Łazienka, okej. Czy tutaj jest łazienka? Co ja jestem duchem? Jak kibel? Nie strasz. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Zdradzę ci. Nie, nie, nie zdradzaj. Się otwiera. Ha. Pamiętaj, co się... A to co, mogę potem nie mieć informacji? Co mo... Rozumiem, że pierwsza jest... W wannie... Kurwa, kocie, spokój. Sorry. Przestań zmienić. Ło, ciekawe, fajne. Totoro. Koniec zabaw kota, patrzcie, kot. Idziesz tu? Nie idziesz tu, okej. Safe. Okej, rozumiem, czyli teraz zbieramy info o mieszkaniu. Dobra, bo no wyglądała raczej nie strasznie. Dzień drugi. Nie chodzi o to, żebyś sprawdzał wszystkie szafki, bo czasem w środku w szafkach. No i tak, pierwszy dzień. Mamy komuś dać tego? Visitors. Są trzy. So, find I don't care for that. Please get out of my head. Rozumiem, że teraz biorę halucynaty tego, pillsy. Okej, czyli oni teraz już przychodzą. Ciężko kontaktuję? Co? A jak mnie będą gonić? To jest pierwsze. Rowerek. W normie. Kanapa jak kanapa.
Karol. Prawo od lodówki mam okienko. H. O to chodzi? Czy tu? T V? Gdzie? Dobra, lecę dalej. Pierwszego dnia. Zaraz, no to, to, to tamto. W takim razie. Normalne. Normalne. Nic. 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 Muszle? Okej. Tylko ci mi się chce. Leci. A, czekaj, że niby halucynacji. Ale ja nie mam halucynacji. Wszystko git. Rybki ładnie. Cie. Pokój się. To wszystko tam. To mam najpierw e, wziąć? Te... Czekaj, jeszcze tutaj jest szafka. Nie ma nic. Włączyć mogę? Nic nie ma. Czy to jest ta anomalia? Bo on tak nie powinien chyba. Rozumiem, że najpierw powinienem użyć starych. Kurde, chłopie. No patrzyłem już wcześniej. To on jest anomalią, bo ma bardzo dziwną twarz. Czy telefon? Jest. Ręcznik. Oj. Nie podoba mi się ten ręcznik. No to ma. Okej. On ma po prostu włosy z ryja, bo...
Gdzie? Pie, daj mi grać. Daj mi... Daj mi robić streama. Zegar? Normalnie. Zegar lux. Ryby? Czy ja powinienem przedtem jeszcze... O. Nic nie widać. To było tak, jeżeli są halucynacje, w sensie w tym Excitate, to zawracasz, a jeżeli nie ma, to idziesz dalej. Okej, nie muszę. Dobra, ale nic. To co, otwieram mu i biorę? Czy biorę? Bo nie czuję, żebym e, halucynował. Czy jestem stabilny? W ogóle siemanko wszystkim, kto, kto od nas. Hmm. Jak nie? No to otwieram. No. Pięknie. Day two. Day three. Dobra, ja już czuję, że ja już wszystko przeszedłem, nie? Że już nie musimy i... I tyle. Dobra, dobra. Day three. Rozumiem. I po prostu celem jest przejście wszystkich siedmiu dni. Boisz się? Trochę tak. Tego to chyba nie było aż takie ten. Ej, tego tak nie było. Teraz widzimy, kto podchodzi. Ja pierdolę! Dobra, będzie mnie goniła. Biorę. Ja pierdolę. Ale to był kurwa klasyk, nie? Ale to był klasyk. Co tam z nami jest? Dagger jest, Charlotte jest, Szymon. Właśnie patrzę, Poland Forward dwieście pięćdziesiąt dwa dni. O, szacun. Jeśli tak tyle wygrać? O kurwa.
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa in Gyeonggi Province.
Ja pierdolę, co tu się odjebało?
All victims were found with violent external wounds. Police are conducting search operations, considering the possibility that a Additional missing persons may still be alive. In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician. As soon as more information becomes available, we will keep reporting on this case.
Totoro, zostaw to. Ej! Nie wolno. Dobra, ale te, telewizor sobie tak może czasami grać, rozumiem. Dobra, tutaj nic. Czuję, że teraz już będzie po prostu przejście do dnia czwartego. Mhm. Jabłuszka. Tutaj. Okej. Totoro. Dobra. Dobra, dobra. Nie dotykać tam. Nice. Co nice? Ale że ten gościu, no. Dobra, kto tu może być? Okej, dobra. Idziemy. Ja pierdolę, jaki ten... Muszla. Okej, dobra. Na szczęście to nie było muszla. Dobra, chwila, daję teraz kotu jeść. Bo już się... <laughs> Ja pierdolę. Ej, dobra, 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 tak trzeba robić. Chodź, Totoro. Chodź. Okej, jestem. Ale dojebane. Dzień piąty. Ciekawe, o co tu chodzi. Dobra. Już się sam wystraszyłem, nie? Dobra, telewizor nic. Ej! No i to jest anomalia. Okej. Znalazłem ją już. Tutaj coś leży. Ten gościu też. No wiem, wiem.
Na ten numer? Okej. My imagination. It must... It must have been my... No dobra, no to biorę tablety, bo tutaj widzę gówno. Takie rzeczy. Patrzę na Judasza. No. Źle mu z oczu patrzę. Ale no... Na stówę biorę tabletę. Nie, to mnie wkręcasz. Ja nie lubię tego, jak że tutaj... Dobra, idę. Czekaj. No, dobra. Okej, oczy. Dobra, biorę. Mordo, miałem jedną wziąć. Ja się nie dziwię, że on taki pojebany. Dobra, i teraz powinno być clear. Okej, tego nie było. To jest. To jest Totoro. Totoro! Chyba, że tak mało akcji masz. A może to właśnie dobrze? Spoko. Ring it, okej. Ja też nie wiem. A ty mi mówiłeś wtedy, że Who's at the door nie, mamy nie grać, bo tam jest, było dużo tego tekstu. Pamiętam, jak wtedy chciałem to grać. Dobrze, widzisz, zamknięte oczka. Tak, co, pamiętam, bo chciałem wtedy to sprawdzić. Że to jest fabularne. Czy mi się nie spodoba. No właśnie nie. Patrickson. Oj. Ona chyba ma, ma łaka. Ma łaka. Jeszcze jakaś anomalia? Dzisiaj no, ja, ja się patrzyłem na krosty, patrz.
Widzisz, jakie chrosty? Uj. Tego lustra? A, z tamtego lustra. Kurwa, czemu ja... Dobra, no idę. Otwieram. Mm. No to chyba nie było ok.